Hello, hello, witam o poranku. Kochani, jestem bardzo podekscytowana, bo już za dwa dni premiera mojego autorskiego słuchowiska w trzydziestu odcinkach terapeutycznego programu dla tych wszystkich, e, którzy czują, że coś wewnątrz jest nie tak. E, są smutni, są zdesperowani, może nawet w depresji, e, nie rozumieją, co się w nich dzieje, jacyś e, jesteśmy czasami skołatani, mamy skołatane myśli, skołatane emocje. E, nasz świat nie jest takim światem, którego, którym chcielibyśmy żyć, ten wewnętrzny. E, czyli jakaś choroba, jakaś słabość w nas jest. I często jest to wynikiem tego, że nie doświadczyliśmy uzdrowienia od Boga, nie doświadczyliśmy tego dotyku Boga, który zaprowadza porządek i pokój w naszym życiu. I dlatego e, słowa, które leczą, <laughs> już za dwa dni e, premiera tego programu. Bardzo się cieszę, że tak wielu osób o to pyta. E, mamy już prawie tysiąc osób <laughs> zainteresowanych tym programem, więc naprawdę wierzę, że to będzie coś niesamowitego i będziemy mogli razem od Boga się uczyć, ustanawiać nowe nawyki w swoim życiu. Będziemy mogli różne identyfikować kłamstwa, które są w naszej głowie, w naszym życiu, które nie pozwalają nam wzrastać, rozwijać się i być zdrowymi. To wszystko już niedługo, za dwa dni. Jeżeli jesteś zainteresowany tym programem, to proszę, tutaj znajdziesz więcej informacji i link do zapisu na listę zainteresowanych, a już za dwa dni będzie możliwość zajrzenia do środka. Okej, zaczynamy, kochani. Duch Święty, Duch Święty. Ten, który jest święty, ten, który jest duchem, to jest właśnie nasz Bóg, który chce przebywać w nas. I o nim dzisiaj też będziemy mówić. Dzisiaj Ewangelia Jana, trzeci rozdział, piąty i szósty werset. To jest fragment, o którym już prawdopodobnie ze dwa albo trzy filmiki zostały nakręcone, <laughs> ale wierzę, że w kontekście tej naszej miniserii o Duchu Świętym nie może zabraknąć tego fragmentu, bo on jest najważniejszy, bo on jakby pokazuje, czym jest zbawienie, czym jest nowonarodzenie i jak możemy wejść do Bożego Królestwa, jak możemy dostać się do nieba. Nie dostajemy się tam przez śmierć, nie dostajemy się tam przez to, że ktoś jakiś rytuał nad nami wypowie, ale wchodzimy do Bożego Królestwa jedynie przez Ducha, jedynie przez to, co Chrystus uczynił dla nas. To jest duchowe dzieło, któremu pozwalamy rozwijać się w swoim wnętrzu. Jezus powiedział, odpowiedział Nikodemowi, zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli ktoś się nie narodzi z wody i z ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego. Co się narodziło z ciała, jest ciałem, a co się narodziło z ducha, jest duchem.
Ci wszyscy, którzy są teraz żyjący, mają ciała, narodzili się z ciała. Ale to, że ich ciała żyją, to nie znaczy, że oni żyją naprawdę. To nie znaczy, że żyją duchowo, że żyją z Boga. Jest mnóstwo ludzi, którzy nie chcą mieć nic do czynienia z Bogiem, nie chcą się poddawać Bogu, nie chcą żyć według Bożego stylu życia. Nie interesuje ich, co Bóg myśli, co Bóg chce, yy, jakie są standardy życia w niebie, w Bożym Królestwie. Nie interesuje ich to. Chcą żyć po swojemu. I Nikodem przychodzi w nocy do Jezusa, bo jest ciekaw tego człowieka. Jezus go inspiruje, Jezus go pobudza do myślenia. Nikodem z pewnością jest pod wrażeniem cudów, które czyni Jezus i podejrzewa, że Jezus jest Mesjaszem. I podejrzewa, że Jezus wie coś i żyje w pewien sposób, który jest niedostępny dla niego, którego on nie doświadcza. I podoba mi się ta historia bardzo, że ktoś, kto jest nauczycielem w Izraelu, ktoś, kto jest, wiecie, ma pozycję jako ktoś, kto jest blisko Boga, kto rozumie Boże sprawy, te religijne rzeczy, dostrzega, że czegoś mu brakuje, że jest tu jakiś brakujący element. I to jest dosłownie historia, która mogłaby być opowiedziana tutaj o Polsce, w Polsce, mogłaby ona zaistnieć, ponieważ my również znajdujemy się wśród ludzi, którzy chodzą do kościoła, deklarują się jako wierzę, wierzący, nie wiem teraz ile procent, prawdopodobnie to spadło, ale, ale jednak pewnie około dziewięćdziesiąt. To jest bardzo dużo. To jest bardzo dużo. I Jezus właśnie takiej osobie, nawet więcej niż takiej po prostu wierzącej, bo Nikodem był ktoś, kimś więcej niż wierzącym. On był gorąco wierzącym. On był głęboko zainteresowany tymi sprawami. On był uczonym w piśmie. Czyli on był nauczycielem, on był tym, który poświęcił kawałek swojego życia, albo może nawet całe swoje prywatne życie Bożym sprawom. Więc to nie jest, wiecie, jakiś, nie wiem, makler <laughs> giełdowy, któremu chodzi tylko o pieniądze, tak? To jest ktoś, kto stawia te Boże sprawy na pierwszym miejscu. I takiemu człowiekowi Jezus mówi, to jest za mało, że narodziłeś się z ciała, nawet jeżeli interesujesz się Bożymi sprawami, jeżeli się nie narodzisz, czyli wskazuje Nikodemowi problem, on jakby od razu przychodzi do sedna, do tego pragnienia i pytania, z którym tak naprawdę Nikodem przyszedł. I mówi mu, przyszedłeś do mnie, <laughs> bo chcesz znać tajemnicę życia wiecznego i mocy, która jest w moim życiu, to mówię tobie od razu, musisz się narodzić z wody i z ducha. Ciało nic nie pomoże. Ciało może być religijne, ciało może być zdyscyplinowane, ciało może być bardzo dobre, ciało może robić wspaniałe rzeczy, ale pozostanie tylko ciałem, a ciało umrze i nie będzie nic więcej. Więc jeżeli chcesz żyć wiecznie w Bożym Królestwie, musisz narodzić się z ducha, musisz być osobą duchową. Tak więc yy, to jest, to jest taka kwestia, która jakby każdy z nas musi przerobić ją, jakby zmierzyć się z nią, czy ja żyję duchowo, czy jestem duchową osobą, czy ja się narodziłem z wody i z ducha, to znaczy z wody i z ducha. To znaczy, że jeżeli rodzisz się na nowo, to Duch Święty wypełnia twoje wnętrze, otwierasz się na duchowe sprawy, pozwalasz, żeby Duch Święty cię wypełniał, żeby zmieniał twoje myślenie, żeby zmieniał twoje emocje, twoje pragnienia, żeby zabrał twoje ambicje, zabrał twoje plany, zabrał to, co jest poczuciem bezpieczeństwa w twoim życiu i zamiast tego dał siebie samego i ty się na to zgadzasz i ty tego chcesz. A z drugiej strony yy, takim zewnętrzną oznaką tego, że ty chcesz zmienić swoje życie, będzie chrzest wodny. Tak jak było to w przypadku Jezusa, tak jak było w przypadku innych uczniów, tych, którzy przyłączali się do chrześcijan, którzy wybierali Bożą drogę, oni dawali się ochrzcić jako publiczny wyraz swojej wiary i tego, że teraz umierają dla siebie i nie chcą już dalej żyć dla siebie i powstają jakby z martwych z tej wody do życia wiecznego, do życia duchowego. Tak więc te dwie rzeczy. Wiara, zobaczcie, od razu wiara, prawdziwa wiara, żywa wiara, duchowa wiara wyraża się w pewnym działaniu. Po pierwsze chrzest przed wszystkimi, przyznaje się do Boga, przed wszystkimi jakby pokazuje, że nie chcę żyć tak, jak żyłem do tej pory, zmieniam cały swój styl życia i dowodem tego będzie mój chrzest, moje zanurzenie w wodzie. A z drugiej strony otwieram się na to wszystko, co mówi Bóg, kim Bóg jest, na duchowe sprawy, na duchowe królestwo, które teraz będzie rządziło w moim życiu. Tak więc jest to jakby wyraz, wyraz naszej wiary, że my robimy pewne <laughs> rzeczy, tak? Napełniamy się duchem yy, i dajemy się ochrzcić w wodzie. Kochani, yy, myślę, że to jest, to jest skomplikowane. To jest taki proces, który czasami trudno wyjaśnić. Po czym można poznać, że jesteś nowonarodzony z ducha? Masz inne pragnienia niż miałeś kiedyś, niż wtedy, kiedy żyłeś bez Boga. Nawet ci, którzy są wychowani w religii od małego, uczeni o Bogu, Mieli czasami jakieś myśli, wiecie, z tego świata, pragnienia, jakieś swoje plany, jakieś e, swoje koncepcje, tak, które przybierali pod wpływem innych ludzi, pod, pod wpływem różnych zdarzeń. E, I kiedy, kiedy Duch zaczyna w nas działać, to już przestajemy tego chcieć. Przestajemy chcieć tego, co chce świat. Nie chcemy sławy, nie chcemy popularności, nie chcemy pieniędzy, nie chcemy jakiegoś zaspokojenia naszych takich niskich instynktów. Nie chcemy po prostu satysfakcji i, i tego, żeby wszystko się działo po naszej, według naszej woli, tylko zaczynamy czerpać radość z obecności Bożej. Zaczynamy chcieć tych duchowych rzeczy, żeby Bóg był obecny, żeby Bóg coś robił, żeby On działał wokół mnie, żeby On coś zmieniał, żeby On uzdrawiał, żeby On w ponadnaturalny sposób objawiał swoją moc. Zaczynamy mieć pragnienie, żeby czytać Boże Słowo. Chcemy czytać Biblię. Jesteśmy głodni tego Słowa. Chcemy więcej. Chcemy więcej dowiedzieć się, co Bóg myśli, jak Bóg myśli, co Bóg chce, jaki Bóg jest. Zaczyna w nas być takie palące pragnienie. Palące pragnienie. Wierzę, że w życiu każdego człowieka, nawet tego wychowanego od małego w wierze, następuje taki moment, kiedy ten ogień się zapala. Taki ogień. Trudno mówić o jakimś ogniu w noworodku. Trudno mówić o jakimś ogniu w bardzo małym dziecku, które jeszcze nie rozumie w ogóle tych koncepcji, nie rozpoznaje Bożej obecności. Być może coś tam czuje, ale nie jest to świadomy wybór. Wierzę, że nowonarodzenie jest wynikiem naszej świadomej decyzji, że nie chcemy żyć dla siebie, tylko chcemy żyć dla Boga. I dokonujemy takiej świętej zamiany. Okej? Ja oddaję swoje grzechy, swoje życie, wszystko to, w czym pokładałam, pokładałam nadzieję, z czego byłam dumna, ale również z tego, z czego nie byłam dumna i co było obrzydliwe. To wszystko oddaję i zamian, w zamian dostaję Bożą naturę, płaszcz sprawiedliwości Chrystusa, duchowe życie w Bożym Królestwie, gdzie to teraz On będzie określał, kim jestem, co mam robić, jakie będą moje pragnienia. Ta niesamowita wymiana następuje tutaj i jest to świadomy wybór, w wyniku którego rodzimy się na nowo i Bóg może zacząć działać w nas. Mamy wtedy pokój, mamy radość, mamy cierpliwość, mamy wytrwałość, te wszystkie owoce ducha, o których czytamy w liście do Galacjan. To wszystko zaczyna się w nas pojawiać. Czasami nie tak od razu, ale również jest to proces, w którym wzrastamy. Jest to właśnie owoc, czyli zewnętrzna oznaka tego, że narodziliśmy się na nowo. Okej, kończę, bo pewnie mogłabym mówić teraz bardzo długie kazanie na ten temat, ale myślę, że to jest dobry czas, żeby badać swoje serce przed Bogiem.
I jeżeli nigdy się jeszcze nie narodziłeś na nowo, to po prostu możesz powiedzieć: Boże, chcę iść za Tobą, chcę, żeby Twój świat stał się moim światem. Wierzę Ci, wierzę Ci, że jesteś w stanie zbawić mnie, uratować, zmienić. Wierzę, że chociaż czuję się beznadziejnie, albo czuję się właśnie, że jestem kimś szczególnym i czuję się mocny, to wiem, że to, co Ty mówisz o mnie, jest ważniejsze niż to, co ja czuję. I pragnę poddać się Tobie. Chcę, żebyś to Ty był królem mojego życia. Chcę szukać Ciebie, chcę poddawać się Tobie, otwieram swoje życie na Ciebie. Nie chcę postępować w taki cielesny, zwykły sposób, tylko chcę Twoich rozwiązań. Wejdź do mojego życia, zamieszkaj swoim świętym duchem we mnie. Oczyść mnie z moich grzechów, oczyść mnie samego z tych różnych moich pomysłów. Oczyść mnie i napełnij sobą. Od tej pory nie chcę się z Tobą rozstawać ani na jeden dzień. Amen. Niech to będzie naszą modlitwą, nawet jeżeli już kiedyś się tak modliłeś, albo już dawno się nawróciłeś, dawno zaprosiłeś życie, dawno zaprosiłeś Boga do swojego życia. Dobrze jest tak modlić się każdego dnia. Każdego dnia wybierać Jezusa, bo niech to będzie takim naszym świadomym wyborem. To nie jest oczywiste, że skoro dzisiaj wierzysz, to jutro będziesz wierzył. Jutro przyjdą być może wątpliwości lub różne próby, trudności, które mogą odłączyć ciebie. Jeżeli nie będziesz uważny, jeżeli nie będziesz skupiony na tym, co się dzieje w duchowym świecie wokół ciebie, to tak delikatnie możesz zacząć odpływać zupełnie w inną przestrzeń. Dlatego musimy być uważni, musimy z gorliwością zabiegać o swoje zbawienie, przyjmować go i cieszyć się nim każdego dnia. Kochani, dziękuję Wam bardzo. Widzimy się jutro. Do zobaczenia. Pa!